Wpłynął wniosek od Wojsk Obrony Terytorialnej. Dyskutowaliśmy na ten temat długo, z uwagi na to, że też początkowo mieliśmy lokować tam szkołę sportową, ale będziemy myśleć o innym rozwiązaniu. Natomiast wychodzę z założenia, że nieruchomość, która w tej chwili wymaga już takiej zdecydowanej ingerencji, obciąża też kosztami miasto, bo tak to wygląda. Więc chcemy przekazać ją na rzecz, w użytkowanie oczywiście Wojsk Obrony Terytorialnej z bardzo precyzyjną, zapisaną w umowie, precyzyjnym celem działalności. No, myślę, że wszyscy tęsknimy za mundurami w naszym mieście. Ostatni czas, okres pandemii pokazał, że służby mundurowe, wojsko jest potrzebne w naszym mieście. Dlatego też stąd też taka decyzja. Uważam, że my jako miasto dysponujemy wieloma nieruchomościami i jeśli nie są potrzebne, jeśli rzeczywiście pojawia się jakiś nowy pomysł zagospodarowania, a taki pomysł się pojawił w przypadku Wojsk Obrony Terytorialnej, to chcielibyśmy tam oczywiście tę nieruchomość przekazać w użytkowanie. To rzeczywiście, drodzy Państwo, na początku kompania, później być może w perspektywie batalion Wojsk Obrony Terytorialnej. Jestem po rozmowach z szefem, z komendantem wojewódzkim Wojsk Obrony Terytorialnej, pułkownikiem Stańczykiem. Takie są plany i oczywiście będziemy tutaj mocno kibicować. Skoro przekazujemy w długoletnią umowę użytkowania, to oczywiście koszty prowadzenia, remontu bierze na siebie, biorą na siebie siły zbrojne.
Myślę, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. My żeśmy się starali o to, między innymi nasza posłanka pani Joanna Borowiak, o to, żeby Włocławek jako duże miasto posiadał w swoich zasobach batalion Wojsk Obrony Terytorialnej. My mamy piękne tradycje wojskowe w naszym mieście i myślę, że jest to dobre rozwiązanie, korzystne dla miasta. 650-osobowy batalion to jest również czynnik prorozwojowy w naszym mieście, a poza tym budynek stał, niszczał, a koszty utrzymania ponosiło miasto, więc tutaj wszyscy na tym myślę, że zyskujemy.
Dzisiaj zmiany w budżecie Państwo opracowujecie również dofinansowanie dla Saniko, dla spółki. Na jakie cele i jaka kwota?
Szanowni Państwo, rzeczywiście przekazujemy dodatkowe środki, dokapitalizujemy spółkę. Z uwagi na to, że jak Państwo wiedzą, spółka otrzymała 30-milionowy grant na Dwuetapową inwestycję w linię sortowniczą między innymi, bo to jest szersza inwestycja, ale w związku z tym, że no, w ostatnim czasie bardzo mocno wzrosły koszty, to zdecydowaliśmy się przekazać no, kwotę ponad 5 milionów złotych na dokapitalizowanie, bo ta inwestycja po prostu musi być skończona. Jeśli spółka by nie zrealizowała, to oczywiście musiałaby oddać środki zewnętrzne, a na to sobie oczywiście pozwolić nie możemy.
Ważna rzecz, dlatego że spółka Saniko podjęła się dużej, trudnej inwestycji, na którą otrzymała dofinansowanie w wysokości około 30 milionów złotych. I w związku z tym, że no niestety sytuacja na rynku jest taka, jaka jest, miasto musi przejąć również część odpowiedzialności i wesprzeć spółkę w tym, żeby ten wkład własny był na odpowiednim poziomie, takim, który pozwoli dokończyć tę inwestycję. Gdybyśmy tego nie zrobili, to po prostu wszystkie pieniądze, które zostały dotychczas zainwestowane, mówię przede wszystkim o pieniądzach ze środków zewnętrznych, musiałyby zostać zwrócone, także jest taka konieczność, żeby dzisiaj dofinansować spółkę Saniko kwotą w wysokości około 5 milionów złotych. W ślad za tym, że rząd oczywiście bardzo hojnie rozdaje kolejne bonusy, ale robi to niestety rękami i z pieniędzy samorządu, więc bardzo miło wydaje się czyjeś pieniądze. Nas zmusza to do tego, żebyśmy poczynili pewne ruchy w budżecie i przeznaczyli na większe pieniądze na szeroko rozumiane wynagrodzenia dla pracowników administracji publicznej.
To jest wielki problem, drodzy Państwo. To nie jest tylko kwestia pracowników Urzędu Miasta, ale przede wszystkim też pracowników jednostek miejskich, w tym pracowników obsługi, administracji. No, potrzeby są oczywiście ogromne z uwagi na to, że my jako miasto straciliśmy dużą część dochodów w wyniku zmian podatkowych. Musimy po prostu szukać pieniędzy. Wzrost kwoty minimalnej wynagrodzenia, dodatkowo zapowiadana oczywiście wzrost kwoty wolnej od podatku, uderza bardzo mocno w samorządy i mamy świadomość, że te uposażenia pracowników jednostek i Urzędu Miasta są stosunkowo niskie i dlatego też no, szukamy oczywiście środków, żeby tutaj oczywiście dokonać odpowiedniego zróżnicowania, bo wychodzę z założenia, że nie każde miejsce pracy jest tak samo obciążone pracą, więc tutaj mając to na myśli będziemy w ten sposób regulować płace.
Podwyżki dla pracowników są jak najbardziej zasadne, natomiast nas niepokoją te przesunięcia w budżecie, które służą dokapitalizowaniu jak gdyby spółki Saniko w wysokości 5 milionów i te zdjęcia budżetu z termomodernizacji budynków, z budowy czy remontu i przebudowy chodnika na moście, no, nie są dobrym rozwiązaniem. Prezydent powinien znaleźć inne pieniądze, tym bardziej, że przecież wiemy, że pieniądze do miasta, wbrew temu, co mówi prezydent miasta, płyną szerokim strumieniem. Informacja z dnia wczorajszego, 20 milionów na inwestycje drogowe, to jest bardzo dużo i myślę, że tutaj należałoby poszukać zupełnie innych rozwiązań.